Dzień dobry, witamy w kolejnym odcinku audycji Kobieta w Eterze. Z nami tradycyjnie Renata Jastrzębska i nasz gość, starszy brygadier Krzysztof Kowalski, Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej w Rawie Mazowieckiej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To chyba taki znak, że trochę porozmawiamy o bezpieczeństwie takim związanym z pożarami, bo
Ale to nie tylko o pożarach, ale między innymi. Może zacznijmy.
o zagrożeniach, z których sobie nie do końca zdajemy sprawę, że są.
I nie wiemy, jak reagować. Dokładnie. Wybierzemy się do naszych domów. Myślę, że to dla nas też będzie bardzo dobra lekcja i też pewnie podpowiedź. <laughs> Często w naszych domach, właśnie to, co powiedziała Dagmara, my sobie nie zdajemy sprawy, jak nieświadomie, myślę, że nieświadomie, przyczyniamy się do powstania pewnych zagrożeń. I tutaj konkretnie mówimy o pożarach. No często w kuchni nawet popełniamy pewne błędy. Statystyki pokazują, że do pożarów w domach, w mieszkaniach, no dochodzi bardzo często, ten odsetek jest bardzo wysoki w ogólnej puli pożarów. No i często jest tak, że do tych pożarów no niestety przyczyniamy się my sami, nie mając niestety świadomości i wiedzy.
Zgadzam się z tą tezą, że jednak pożary mieszkań stanowią dość duży odsetek wszystkich pożarów ogólnie budynków.
Ale to jest faktycznie tak, że my sobie nie zdajemy sprawy z potencjalnych zagrożeń, bo czujemy się tak pewnie i bezpiecznie we własnym domu, że na pewne rzeczy nie zwracamy uwagi?
Ja myślę, że tutaj dużą rolę odgrywa rutyna. Po prostu nie myślimy o tym, bo uczymy się o tym w szkole, mamy przekazy medialne, natomiast czasem trzeba się zastanowić, no, że są zagrożenia wynikające z czystych praw fizycznych czy chemicznych. Tak jak na przykład podczas gotowania posiłków na palniku gazowym. No, trzeba mieć tą świadomość, żeby w najbliższej okolicy tych palników gazowych, gdzie mamy otwarty płomień, nie było produktów łatwopalnych, nie wiem, jakichś produktów syntetycznych, typu ścierek, tak, kuchennych, czy innego typu rzeczy, które mogą w bardzo łatwy sposób zapalić się i mamy już gotowe zarzewie ognia.
Ścierek na przykład.
Ja chciałam się przyznać w tym miejscu, że ja kiedyś popełniłam taki błąd i zapaliła mi się ściereczka, bo zostawiłam ją właśnie obok garnka, który gotowałam. Na szczęście stałam obok, wyczułam zapach i szybko zareagowałam. Ale ile razy jest tak, że wstawiamy obiad i wychodzimy do drugiego pomieszczenia, niech tam się spokojnie gotuje. No i może...
No właśnie, i dochodzi też do takich sytuacji, to widać chociażby ze strażackich statystyk, że macie zgłoszenie o tym, że jest pożar w mieszkaniu, dojeżdżacie na miejsce, a okazuje się, że może nie tyle przyczyną, ale głównym winowajcem jest to, że ktoś gotował i po prostu zostawił to na palniku i o tym zapomniał.
Znaczy to taka sytuacja, no oczywiście dochodzi do zniszczenia garnka, do zniszczenia posiłku, ale to taka sytuacja jest jeszcze w miarę szczęśliwa, bo te straty są jeszcze względnie małe. Natomiast trudniejszym Przypadkiem jest, kiedy dochodzi do rozwoju pożaru, powiedzmy wskutek, nie wiem, zapalenia się ścierki kuchennej, może dojść do zapalenia firanek, zasłonek i już powstaje całkiem duże zagrożenie i mamy pożar całego budynku czy pomieszczenia.
No tak, i wtedy się roznosi już, tak. Ja myślę, że też ważna jest w takich sytuacjach, bo oczywiście no, takie sytuacje mogą się zdarzyć, ale jak reagować? Ja w jaki sposób ugasić ten drobny, drobny pożar, który właśnie powstaje?
Albo inaczej, czy w ogóle gasić, czy już w tym momencie gdzieś ewakuować się, uciekać z tego domu, wzywać specjalistów, no i czekać, aż oni przyjadą i po prostu rozwiążą ten problem.
Wszystko zależy od stopnia rozwoju pożaru.
Właśnie, no bo jak zapali mi się olej na patelni, to mam od razu straż wzywać?
No może nie, ale też nie należy go gasić wodą.
A właśnie, ale jak mam to opanować, tak?
Dobrym rozwiązaniem jest przerzucenie garnka jakimś materiałem, jakimś, żeby zdusić ten olej, czy ten pożar tego oleju w danym garnku. Myślę, że dobrą praktyką byłoby, gdyby w mieszkaniach albo zwłaszcza w kuchniach były gaśnice do tego dostosowane. Są specjalne gaśnice, które są używane tylko i wyłącznie do olei. To są gaśnice typu F. One mają oznaczenie F i to są typowe gaśnice do gaszenia olei, tłuszczy i tym podobnych rzeczy.
No i teraz tak sobie myślę, że kobiety, które nas teraz słuchają, no tak same sobie odpowiedzcie, drogie panie, kto z nas, kto ma właśnie małą gaśnicę, może nawet już nie tyle w kuchni, w ogóle w domu.
Ale jeszcze...
My o tym kompletnie nie myślimy.
Nie mam takiego obowiązku, nie mam takiego przyzwyczajenia, nie mamy takich nawyków, takiej świadomości. To przyczyny jest mnóstwo, natomiast faktem jest, że jeżeli chodzi o nasze twierdze, tak, mieszkania, domy prywatne, to one są jednak gaśnicami mało chronione.
No właśnie, jak ktoś ma gaśnicę, to proszę, napiszcie do nas, drogie panie, chętnie to pokażemy. Ja przyznam szczerze, w domu nie mam gaśnicy. Albo zapytam o to męża, nie wiem, ja nie wiem o gaśnicy, bo to często tak jest, że może nie wiemy, że mamy taką gaśnicę.
No ja też nie.
Nie ma obowiązku, więc trochę o tym nie myślimy. Ten obowiązek trochę by nas zmusił chyba do tego. Natomiast no tutaj no też gdzieś zdrowy rozsądek <laughs> powinien brać górę, ale my o tym nie myślimy.
No tak, tylko obowiązek wiąże też się z pewnym takim sposobem weryfikacji tego, a w domach mieszkalnych no nie ma kto tego weryfikować, więc no, wolność domku w swoim domku, ale no z rozsądkiem.
No właśnie, ale rozsądek, dbamy o siebie, o swoje rodziny i o swoje mienie. Zrobimy teraz krótką przerwę i wrócimy jeszcze za chwilę do rozmowy.
Co robimy?
Tu Radio, Radio Victoria.
I wracamy do naszej rozmowy. Dziś zaglądamy trochę do naszych domów. Konkretnie jesteśmy w naszych kuchniach i rozmawiamy o takich zagrożeniach, o których nie do końca chyba sobie zdajemy sprawę. W naszych domach czujemy się bezpiecznie i o to chodzi, bo to jest nasze miejsce, ale też nie myślimy o tym, że tam również może dojść do pewnych sytuacji, które mogą być zagrożeniem dla nas, dla rodziny, dla naszego mienia. Już mamy tutaj podpowiedź, jak zgasić olej, który zapali się, pokazuję, <laughs> jak zgasić olej, który zapalił się na naszej patelni. Wiemy i poddajemy też to pod rozwagę, że dobrze, aby w domu była mała gaśnica.
Bo przepisy przepisami, zdrowy rozsądek zdrowym rozsądkiem.
Dokładnie, niekoniecznie dlatego, że ktoś nas będzie kontrolował, czy mamy taką gaśnicę, tylko właśnie pomyślmy trochę zdrowo, rozsądkowo. No i właśnie wróćmy do tych takich zagrożeń, o których no nie do końca sobie zdajemy sprawę, one są taką rutyną i tak nie do końca wiemy, że może nam coś zagrażać.
Tak, jeszcze jednym takim przykładem, może nie zawsze zdajemy sobie z tego sprawę, może też nie jest zbyt wiele takich zdarzeń, natomiast może dojść do sytuacji, kiedy gotując posiłek na palniku gazowym, tutaj konkretnie chodzi o te palniki gazowe z butli propan-butan, ewentualnie gaz ziemny. Często, zwłaszcza w okresach letnich, no, celem schłodzenia się, panują wysokie temperatury w pomieszczeniach kuchennych, doprowadzamy do przeciągu, który to może spowodować zdmuchnięcie tego płomienia na palniku gazowym. W momencie, kiedy zdmuchniemy ten płomień, a przez przeciąg wytworzony w pomieszczeniu kuchennym, a nie zakręcimy kurka z gazem, no oczywiście ten gaz będzie dalej się ulatniał do pomieszczenia. No, wcześniej czy później tworząc atmosferę wybuchową i tutaj to już jest bardzo poważne zagrożenie dla naszego bezpieczeństwa.
A już nie daj Boże sytuacji, że jeszcze podchodzimy i próbujemy odpalić w takiej sytuacji drugi palnik.
Tak, bo zauważymy, że się nie pali.
Albo właśnie, albo że się nie pali. No teraz na szczęście te nowe, nowoczesne urządzenia, one mają takie blokady. Kiedy gaśnie płomień, to automatycznie odcina.
No ale to są jednak tylko urządzenia.
Ale to są tylko urządzenia dokładnie i no odpowiedzmy sobie na pytanie, kto z nas nie otwierał okna, kiedy akurat coś się gotowało?
No latem?
No tak właściwie to jest takie naturalne, no wietrzymy.
No, tutaj mamy na plus kuchenek elektrycznych, tak, czy indukcyjnych, które to jednak nie ma, nie, znaczy w pomieszczeniach, w domach prywatnych każdy rodzaj otwartego ognia stanowi zagrożenie.
Mhm.
Czy to będzie od kuchni gazowej, czy to będzie od kominka, czy od świecy, to ogień otwarty zawsze stanowi zagrożenie.
No właśnie, ja chciałam zapytać o te świece, bo przecież w naszych salonach no pewnie jest tego mnóstwo, no bo lubi się ten klimat, który dają świece.
Uwielbiam świecę, no tak.
No i często je właśnie zapalamy, też tak ustawiamy może trochę też bezrefleksyjnie.
Znaczy, no, trzeba mieć zawsze gdzieś z tyłu głowy, że jednak to jest ogień otwarty i od tego ognia otwartego zawsze może dojść do zapalenia czegoś łatwopalnego znajdującego się gdzieś w pobliżu. Musimy myśleć w przypadku świec o tym, że no, tea lighty to raczej nie stanowią zagrożenia, ale świece stojące mogą zawsze się przewrócić. Jak się przewrócą, to miejmy gdzieś z tyłu głowy, na co się przewrócą.
Czyli nie obok gdzieś zasłony na parapecie, chociaż ładnie wygląda, ale myślmy o tym, że no może się kot może przewrócić, no wszystko może
Tak?
Ale może stawiać je w takich otoczkach szklanych na przykład, w takich lampionach.
się zdarzyć. No byłoby najbezpieczniej pewnie.
No pewnie, że byłoby bezpieczniej, do tego nie dochodzi znowu do efektu. No ale jeżeli przewróci się i spadnie, pytanie, na co spadnie. Miejmy gdzieś z tyłu głowy po prostu, co się może z tym stać. Umiejmy przewidywać.
I to może jest też taka dobra rada właśnie na zachowanie tego bezpieczeństwa. Pomyślmy zawsze, wymyślmy ten czarny scenariusz, żeby mu zapobiec.
No dokładnie, myślmy i przewidujmy. No dobrze, kolejna rzecz, o którą chciałabym zapytać. Słyszeliśmy chyba nawet nie tak dawno, że ładowarka, którą zostawiliśmy podłączoną do prądu w domu, wybuchła, spowodowała jakiś pożar. No i teraz znowu, kto z nas nie zostawia ładowarki podłączonej? No pewnie są osoby, które nie, Dagmara, <laughs> już od razu podpowiem, ona, ale ile razy się zdarzyło, że zostawiłam ładowarkę włączoną bezpośrednio do kontaktu? To też może być zagrożenie.
Znaczy tutaj znowu każde urządzenie elektryczne czy elektroniczne może ulec awarii i też należy mieć tę świadomość i należy o tym myśleć. Co innego jest, kiedy jesteśmy w pomieszczeniu i ładujemy telefon i mamy pod kontrolą te wszystkie urządzenia, ponieważ jesteśmy w stanie szybko zareagować w momencie, kiedy dojdzie do jego awarii, do zwarcia, do spięcia elektrycznego, a co innego, kiedy zostawiamy na noc te urządzenia i one już nie są pod naszą kontrolą, albo zostawiamy je w zamkniętym pomieszczeniu i wyjeżdżamy na wakacje.
I wyjeżdżamy na wakacje.
No tutaj akurat ładowarki zabieramy ze sobą, ale inne urządzenia też zostają wpięte do gniazdek elektrycznych i nie jest złym zwyczajem wyłączanie tych urządzeń elektrycznych i zostawianie ich pod napięciem. Myślę, że dobrym rozwiązaniem są te listwy przepięciowe, gdzie mało tego, że one mają same zabezpieczenia, to jeszcze jednym stryknięciem włączamy kilka urządzeń i jest to mało uciążliwe, a dość wygodne.
I bezpieczne.
To jeszcze, tak, to jeszcze jak jesteśmy przy temacie właśnie ładowarek, takich urządzeń elektrycznych,
I bezpieczne.
One podobno prąd kradną. I nawet jeżeli jest ładowarka podpięta pod prąd, a nie podpięty jest telefon, to podobno i tak pobiera.
tak? To pobiera.
Tak, pobiera na pewno. Są to znikome, co prawda, ilości prądu, ale jak to pomnożymy razy, nie wiem, 10, to już się robi przez cały rok, to już to mamy konkretną stratę.
Przez cały rok na przykład. <laughs> No to proszę, to już mamy dwa powody. Bezpieczeństwo, no i oszczędności.
Aby włączyć. Ale skoro jesteśmy właśnie przy tych urządzeniach elektrycznych, które gdzieś tam podłączone są do kontaktów, myślmy też, no teraz akurat nie jesteśmy w sezonie, ale wiosna, lato, zmiany atmosferyczne, burze, wyładowania, no koniecznie wyłączamy wszystko i wyciągamy z kontaktu.
Znaczy tutaj mamy nie tyle bezpieczeństwo, co znowu podpowiadać, no zdroworozsądkowo. Każde przepięcie elektryczne, które pójdzie w sieć energetyczną, może nam zniszczyć to urządzenie. No, pytanie, czy prościej jest wyciągnąć dane urządzenie z gniazdka, czy je potem wymieniać na nowe?
No, prościej jak prościej, taniej na pewno lepiej.
<laughs> No tak, no właśnie, zdrowy, zdrowy rozsądek. Dagmara pokazuje, że zrobimy krótką przerwę na muzykę i wrócimy jeszcze do naszego spotkania. I wracamy do naszej rozmowy. Rozmawiamy o bezpieczeństwie w domu i o takich sytuacjach, o których nie zdajemy sobie sprawy, że mogą stwarzać zagrożenie dla nas, dla domowników i no, dla tego, co mamy w domu, dla naszego domostwa. Jesteśmy w sezonie zimowym, tak, oczywiście
<laughs> Mimo że za oknem tego prawdopodobnie nie widać.
i całe szczęście, ale w domach grzejniki grzejemy. Zanim powiemy o przewodach kominowych, to ja bym chciała jeszcze zapytać o kominki, które lubimy odpalać też w tym czasie. Sama lubię. Tutaj znowu otwarty ogień i znowu nasza czujność i rozwaga.
Znowu należy powtórzyć, no, każdy ogień otwarty w mieszkaniu to jest jakieś tam zagrożenie i powinniśmy przewidywać scenariusze, co może się stać. Gdy coś wypadnie z tego kominka, gdy ten kominek się nagrzeje, to co stoi w bezpośredniej jego bliskości, bo sama też promieniowanie cieplne, które wydaje kominek, to gdzieś blisko tego urządzenia grzewczego, to też przedmioty znajdujące się w jego pobliżu bardzo są nagrzewane i to też mogą ulec zniszczeniu, ale też mogą wskutek nagrzania spowodować pożar, zapalenie się.
To teraz udajmy się do miejsca, gdzie ogrzewamy nasz dom, czyli do kotłowni, dokładnie.
Do kotłowni.
No tam również w sezonie zimowym też <laughs> wiele się dzieje, jest
Wiele się dzieje.
No i powtarza się historia.
ciepło.
Znowu mamy piec, no to co znajduje się wokół tego pieca? On też wytwarza jakąś temperaturę. Może z niego wypaść jakieś rozżarzone węgle, rozżarzone elementy, w zależności od tego, czym palimy, czy pelet, czy węgiel, czy drewno.
Więc to też może z niego wypaść i należy się rozejrzeć. No, zachowanie porządku wokół pieca też bardzo dobra rzecz, a w piwnicach to różnie bywa.
No właśnie, ale czasami też tak jest, że te kotłownie są raczej małe, tego opału jest sporo, więc też się go tak układa dość blisko pieca, bo to samo to, żeby dorzucić do tego pieca, to też dokładnie.
Żeby było wygodniej po prostu. Mhm.
I nie zwracamy uwagi na to, że jak nam wypadnie coś z tego pieca takiego rozżarzonego, to cały opał będzie płonął, ale nie będzie spełniał funkcji, do której został powołany.
Tak, tak.
Myślę, że też wrócę do tematu gaśnicy. Warto w kotłowni mieć gaśnicę również.
I w kotłowni generalnie warto w mieszkaniu, w budynku mieszkalnym mieć gaśnicę uniwersalną, ABC z takim oznaczeniem.
Mhm.
To jest typowa gaśnica proszkowa, która nadaje się do większości typów pożarów. Myślę, że takie 4-6 kg taka gaśnica to jesteśmy sami sobie w stanie poradzić z początkiem pożaru. No jeżeli pożar już się rozwinie albo będzie wysokie zadymienie, to już zalecam bezwzględne wzywanie jak najszybciej Państwowej Straży Pożarnej, generalnie Straży Pożarnej.
Kiedy mówimy już o urządzeniach takich zabezpieczających nas, które powinniśmy mieć w domu, to też mi na myśl przychodzi chyba jeszcze ciągle taka niedoceniana ta czujka tlenku węgla. No właśnie, niedoceniana, cały czas gdzieś tam nie myślimy o tym, żeby ją w domu mieć, czy już coraz częściej?
Myślę, że i niedoceniana, i
Wiele się o tym mówi, że ta czujka powinna być takim podstawowym właściwie już nawet chyba elementem wyposażenia naszego domu. Jeśli mamy w domu właśnie kominek, jeśli mamy piece, no powinniśmy mieć tą czujkę, bo to nie jest tylko gadżet. Ten gadżet może nam uratować życie.
gadżet gadżetem, ale faktycznie czujki ratują życie i tutaj miałbym na myśli, że nie tylko czujka z czujnikiem tlenku węgla, czy tak zwanego czadu, ale również czujka dymu, bo mamy wiele mieszkań, prywatnych mieszkań w bloku, gdzie nie mamy do czynienia z ogniem otwartym i tam raczej jest małe prawdopodobieństwo na powstanie tlenku węgla czy czadu.
Mhm.
Natomiast w kuchni, o której już rozmawialiśmy wcześniej, do tego pożaru z różnych powodów może dojść. I tutaj zawsze przy okazji każdego pożaru wydziela się dym. Czujniki dymu, które znajdują się w tych czujkach, dużo wcześniej wychwytują zagrożenie, niż my jesteśmy w stanie swoimi zmysłami wyczuć. I po prostu zwyczajnie w świecie narobią hałasu i nas obudzą, bo tutaj pora nocna jest głównym zagrożeniem.
No tak, bo śpimy, nie czuwamy. Chociaż też zdarzają się właśnie sytuacje, to o czym powiedziałam wcześniej, że wstawiamy sobie obiad i wychodzimy gdzieś tam do innego pomieszczenia. Czujka nas zaalarmuje.
Zareaguje dużo wcześniej niż my niż my poczujemy dym z kuchenki.
Mhm.
Tak.
Ale przykładam, że tak faktycznie jest, szczególnie jeśli chodzi o noc, jest może nawet też to, co widać w strażackich statystykach, że najbardziej poważne pożary w domach mają miejsce właśnie w nocy.
Dlatego, że zostają późno zauważone. To jest właśnie to, że w ciągu dnia, kiedy my normalnie funkcjonujemy, to jesteśmy w stanie dostrzec pożar we wczesnej fazie. Natomiast kiedy śpimy i sąsiedzi śpią i nikt z ulicy kto idzie też, ulice są puste wtedy, te pożary są bardzo w późnej fazie zauważane i no niestety często kończą się tragedią.
To na koniec naszej rozmowy jeszcze zapytam o to, jak powinniśmy reagować, kiedy dojdzie do jakiegoś zagrożenia właśnie w naszym domu i ten pożar będzie we wczesnym stadium, tak? Gasimy sami, jak w ogóle powinniśmy zareagować? No wiadomo, trzeźwość umysłu i niepanikowanie, z tym może być trudno, ale jak reagować? Jeśli w naszej kuchni właśnie zapali się garnek, pali się, mamy otwarty ogień, który widzimy, że za chwilę się rozprzestrzeni.
Pierwszą, no muszę powiedzieć to, zależy.
Co robimy? Mhm.
Jeżeli to jest bardzo wczesna faza pożaru, czyli no gotujemy, tak, widzimy ściereczkę, widzimy, że się coś zapaliło, no to jeżeli jesteśmy przezorni, to mamy coś pod ręką typu
Tak jak moja ściereczka na przykład, tak?
No do zlewu można wrzucić na przykład też.
gaśnica. No z tłuszczem byłbym ostrożny, bo
No tak.
No, ale mówimy tutaj o ściereczce.
to dojdzie do poparzenia wskutek wybuchu tego tłuszczu na nas, dojdzie do naszego poparzenia, ale narzucenie, przytłumienie czegoś tego płomienia. Jeżeli mamy gaśnicę, to już w ogóle pod warunkiem, że umiemy ją obsługiwać, to jest kolejna historia, ale no możemy ją użyć i wiadomo, że te straty materialne, przede wszystkim nasze bezpieczeństwo, jesteśmy w stanie w zarodku zdusić ten pożar.
Aha, właśnie. <laughs> Tak, tak.
Natomiast kiedy już dochodzi do rozwoju tego pożaru, kiedy on jest dość zaawansowany, albo nie czujemy się na siłach, no może dojść jeszcze emocje, element zaskoczenia, to naszym pierwszym odruchem jednak powinna być ucieczka, ewakuacja z danego pomieszczenia.
Albo nie czujemy się na siłach, żeby sami sobie z nim radzić.
Dajmy sobie kilka sekund na ochłonięcie i wtedy zdrowy rozsądek troszkę zacznie nam podpowiadać, co czynić dalej. To może być czasami kilka sekund, ale jeżeli czujemy się bezpieczni, to możemy podjąć próbę gaszenia, możemy przede wszystkim zadzwonić po pomoc, możemy zawiadomić pozostałych mieszkańców budynku, że jest zagrożenie. Rozwiązań jest wiele w zależności od tego, w jakiej sytuacji się znajdziemy, natomiast żeby komukolwiek pomóc, to musimy najpierw zadbać o swoje bezpieczeństwo, więc pierwsze postępowanie to jest ewakuacja, zadbanie o swoje bezpieczeństwo, a potem kolejne działania.
Oby nie trzeba było wzywać.
Ale przezorny zawsze zabezpieczony. I taka wiedza zawsze się przydaje.
Tak. Taka wiedza oczywiście zawsze się przydaje. Bądźmy czujni, zwracajmy uwagę na pewne pewne zachowania nasze, nieświadome tak naprawdę i błędy, które popełniamy. Oby nie dochodziło do sytuacji, że będziemy musieli wzywać straż pożarną na pomoc, bo coś złego wydarzyło się w naszym domu.
Dodam też, bądźmy przewidujący. Twórzmy sobie w głowie
Jak to trzeba cały czas budować scenariusze.
czarne scenariusze sobie twórzmy, bo to one lepiej tworzyć te scenariusze, niż je potem realizować w życiu, bo to już są często tragedie.
I myślę, że to jest piękna puenta naszej dzisiejszej audycji.
I na tym bardzo dziękujemy za spotkanie i rozmowę. Bądźcie bezpieczni w swoich domach i dbajcie o swoje bezpieczeństwo. Bardzo dziękujemy za spotkanie i rozmowę.
Dziękuję również.
Dziękujemy bardzo.